Pierwsze słowo, które pcha mi się na usta, to bardzo wam serdecznie dziękuję za kolejny wspólny rok. Kolejny rok pełen wyzwań. Edukacja to jest taka dziedzina, w której cały czas coś się dzieje i to nie zawsze coś przyjemnego. Jesteśmy, no, zapominamy już o tej pandemii, choć jako trwającej, natomiast jej efekty cały czas mamy, szczególnie jeśli chodzi o kondycję psychiczną dzieci i młodzieży. I bez was nie potrafilibyśmy walczyć z tym problemem. Poziom nauczania w naszym mieście niezmiennie jest na wysokim poziomie i za to też chciałem podziękować w imieniu i uczniów, a przede wszystkim rodziców. Zawsze to podkreślam, że sam mam doświadczenia bardzo pozytywne ze szkół bielskich ze względu na trójkę moich dzieci, które już przeszły ten etap, czas leci, jak to mówią, peseloza dopada każdego. Ale za to po prostu bardzo dziękuję, zwłaszcza w roku, kiedy ten nabór był szczególnie trudny, kiedy te wyzwania związane z dziećmi i młodzieżą uchodźczą, dzieci z Ukrainy, które też są przecież w naszym systemie edukacji. To jest takie wyzwanie czasu, na które wy zareagowaliście naprawdę wspaniale i za to dziękuję. Możemy patrzeć też, mimo wielu zawirowań, które są wokół nas, patrzeć bezpiecznie na rozwój edukacji w naszym mieście. O to bardzo proszę, bez was się to nie uda.